Podcast Dbamy o płynność. Finanse w przedsiębiorstwie. Cześć, nazywam się Jędrzej Daniel i od ponad dziesięciu lat pomagam w sprawnym funkcjonowaniu firm z sektora nieruchomości i budownictwa. Zajmuję się finansowaniem, gwarancjami oraz szeroko pojętym doradztwem dla firm działających w branży budowlano-montażowej. Osobiście jestem także zaangażowany w projekty deweloperskie oraz związane z obrotem nieruchomościami, a tutaj w sposób systematyczny i ustrukturyzowany będę dzielić się z Wami doświadczeniem i zdobytą dotychczas wiedzą. Zapraszam do słuchania.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam o poranku w jubileuszowym dziesiątym odcinku. Taki dosyć jeszcze słomiany ten jubileusz, bo dziesięć odcinków to niewiele, ale, ale myślę, że poszło nam dosyć sprawnie z tematem gwarancji w branży budowlano-montażowej. Chciałem wziąć ten temat pierwszy na warsztat, bo, no bo kurczę, mam wrażenie, że to on jest dosyć taki niszowy. I tak jak od wielu lat gdzieś tam przy tego typu rzeczach się obracam, dziesiątki tych gwarancji udało się pozyskać, wiele tych zabezpieczeń udało się wynegocjować, czy udało się w ogóle wprowadzić do umowy właściwe zapisy. To mam takie wrażenie, że jeżeli chodzi akurat o, o ten temat, to, to faktycznie no, trochę ze świecą szukać yy, ludzi, którzy faktycznie się tylko tego typu rzeczami zajmują, czy powiedzmy dosyć wąsko do rzeczy podchodzą i znają się na tym, mówiąc wprost, lepiej niż gorzej, dlatego od tego zaczęliśmy. Natomiast na tym dziesiątym odcinku chciałbym temat związany z gwarancjami po prostu też już zamknąć, na jakiś czas przynajmniej, bo pewnie będziemy do niego wracali. Natomiast chciałbym, żebyśmy przeszli sobie króciuteńko teraz w tym dziesiątym odcinku przez takie, takie podsumowanie tego wszystkiego, co tutaj zostało powiedziane, tak żebyśmy byli w stanie powiedzmy zamknąć jakąś klamrą ten temat i na jakiś czas przynajmniej do niego nie wracać. Także zapraszam do, do słuchania. No okej. Okay. To, to lecimy z tym, z tym podsumowaniem. Odcinków było dotychczas dziewięć, ten jest dziesiątym. Porozmawialiśmy o różnych kwestiach związanych z gwarancjami. Chciałbym je krótko zebrać, tak żebyśmy byli w stanie polecić sobie dalej, ale też żebyśmy mieli może jakiś taki odcinek właśnie podsumowujący, ale też odcinek, który można traktować trochę jako taki spis treści, żeby, żeby wiedzieć, w których poprzednich odcinkach czego w tym zakresie szukać, tak? No i teraz, jeżeli chodzi o O to, czym w ogóle gwarancja w branży budowlano-montażowej jest, no to, to dosyć szeroko ten temat został omówiony w odcinku pierwszym, gdzie ja troszeczkę jakby, no błędnie, ale, ale wskazałem, chociaż w sumie od strony funkcjonalnej to, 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 to żaden błąd, to jest błąd tak z punktu widzenia jakiejś takiej prawniczej szczegółowości. Wskazałem, że gwarancja jest formą takiego poręczenia, którego udziela gwarant, więc towarzystwo ubezpieczeniowe czy bank na rzecz beneficjenta, zwanego mądrze, jeżeli chodzi o orzecznictwo sądowe, gwarantariuszem. To chyba tylko w wyrokach sądowych takie słowo pada. Także ja wolę beneficjenta, bo to, bo to jakieś takie bardziej powszechnie spotykane słowo. Także gwarancja na rzecz beneficjenta, no wystawiana na zlecenie wykonawcy czy zobowiązanego. Ta błędna, błędna porównanie do poręczenia wynika z tego, że tak naprawdę gwarancja w momencie, w którym zostaje wystawiona, jest już takim samoistnym stosunkiem prawnym, a więc stosunkiem prawnym pomiędzy zobowiązanym towarzystwem ubezpieczeniowym. Jest, jest element zlecenia tutaj tego, to, tego, tego stosunku, natomiast tak naprawdę w momencie, w którym towarzystwo ubezpieczeniowe czy bank wystawia taką gwarancję, no to ona staje się samoistnym stosunkiem prawnym pomiędzy bankiem czy towarzystwem ubezpieczeniowym a beneficjentem. I teraz funkcjonalnie działa to jakby obok tego stosunku podstawowego, który zabezpieczamy. W odróżnieniu od poręczenia gwarant raczej, chociaż to wszystko zależy, o tym też mówiliśmy, nie może powoływać się na kwestie związane właśnie z tym stosunkiem podstawowym, a więc gwarant w momencie, w którym wystawia gwarancję, mówi: słuchaj, jeżeli wezwiesz nas, to my bezwarunkowo i na pierwsze żądanie wypłacimy po prostu kwotę do sumy gwarancyjnej wynikającej z gwarancji. I w tym momencie gwarant tak naprawdę nie do końca może, czy wręcz nawet w ogóle nie może sprawdzać, czy to zobowiązanie, które on zabezpiecza, faktycznie, czy tam jest jakiś, jakaś, jakaś obsuwa, jakiś default na tym, na tym podstawowym stosunku prawnym. Także no jest to takie bardzo abstrakcyjne zabezpieczenie, inaczej niż w przypadku poręczenia, tak? Bo w przypadku poręczenia poręczyciel może powiedzieć, ale słuchaj, halo, długu, który poręczyłem, już, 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 już nie mam. Natomiast w przypadku gwarancji tak nie do końca mm, po prostu jest. No i o tym gdzieś tam szerzej w odcinku pierwszym, ale też w odniesieniu do odcinka, e, sprawdzam sobie tutaj szybciutko, do odcinka siódmego też można tam wrócić, tam o tych prawnych meandrach dużo, dużo, dużo więcej.
Dlatego, że e, tak naprawdę to, w jaki sposób skonstruowana jest gwarancja, to nie jest w żaden sposób, powiedzmy, jednolita instytucja prawna, tak? To znaczy gwarancja nie jest umową nazwaną, ona nigdzie w, ani w kodeksie, ani, ani w kodeksie cywilnym, ani w żadnych ustawach nie jest jakby na, na, nazwana, ale nie jest też zapisana, jakie ma tam elementy składowe, tak? Pojawia się gdzieś w prawie bankowym, powiedzmy, opisana instytucja gwarancji bankowej, natomiast tak naprawdę od tego, co strony stosunku tego gwarancyjnego w umowie gwarancji wpiszą, jak się umówią, zależy to, jak ta gwarancja będzie działała. I tutaj w odcinku siódmym, przepraszam was, że tak trochę nie po kolei, ale staram się, żeby to było logicznie poukładane od strony jakby sensu, a nie, a nie żebyśmy omawiali teraz po kolei, co po kolei w pierwszym, drugim, trzecim i tak dalej odcinkach było. Także w odcinku siódmym ja opowiadałem dosyć szeroko na temat tego, że są gwarancje, powiedzmy, takie, które są, jak to mądrze prawnicy mówią, nieakcesoryjne w relacji do tego stosunku podstawowego, a więc mówiąc po ludzku, gwarancja żyje swoim życiem, a stosunek ten zabezpieczona, ta umowa podstawowa, umowa roboty budowlane żyje swoim życiem, tak? I teraz w momencie, w którym ta, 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 ta gwarancja jest taka bardzo mocno abstrakcyjna, przychodzi mm, beneficjent gwarancji, który ma świetnie wykonaną budowę, ma wszystko dowiezione, wszystko dostał, co miał dostać i przychodzi do banku albo do towarzystwa ubezpieczeniowego i kładzie na stole yy, prawda, papier z wezwaniem do zapłaty z tytułu gwarancji, to gwarant jest i tak zobowiązany do tego, żeby te środki wypłacić. Oczywiście mówimy tutaj o kwestii wówczas związanej z no, jakimś oświadczeniem nieprawdy, tak, i, i, i konsekwencjami z tego tytułu wynikającymi. Mówimy prawdopodobnie o jakimś bezpodstawnym wzbogaceniu na gruncie cywilnoprawnym w takiej sytuacji. Natomiast gwarant, czy więc bank, czy towarzystwo ubezpieczeniowe nie ma w takiej sytuacji, jeżeli taką gwarancję bardzo abstrakcyjnie skonstruujemy, nie ma jakby narzędzi związanych z tym, żeby pójść na tę budowę właśnie i powiedzieć: halo, słuchaj, ale to wszystko, co miałeś dostać, to dostałeś, więc tak naprawdę o co ci chodzi, tak? Oni są w takiej sytuacji zobowiązani do wypłacenia środków z tytułu gwarancji. Zazwyczaj te zapisy gwarancyjne, o tym też w odcinku siódmym mówiliśmy, no są takie bardziej soft natomiast, tak? Soft, czyli tam jednak jest wprowadzone jakieś wezwanie do wypłaty, wskazane, co nie zostało zrobione, ewentualnie przesłanie jakiegoś rozliczenia, jakiej wartości te niewykonane prace są, czy powiedzmy ile kosztowało usunięcie tych wad i usterek. I tam zazwyczaj w treści gwarancji mamy taką, taką formułę troszeczkę zmiękczającą tą abstrakcyjność tej gwarancji. Natomiast nie zmienia to faktu, że jeżeli teoretycznie beneficjent no, przysłałby spełniające formalne wymogi wezwanie do zapłaty i wskazałby jakieś prace absolutnie z gruszki wzięte, prawda, niewykonane i jakieś abstrakcyjne rozliczenie, które gdzieś tam się, prawda, pojawi, no to i tak zobowiązany zakład ubezpieczeń czy towarzystwo, czy, czy bank będzie zobowiązany do tego, żeby te środki po prostu wypłacić. Tak? Natomiast y, pojawia się też, mówiliśmy o tym w orzecznictwie y, sądów apelacyjnych, czy też Sądu Najwyższego, y, pojawia się też taki nurt związany z y, orzekaniem w takich sprawach gwarancyjnych, właśnie w takiej sytuacji takiego próby ciągnięcia pieniędzy z gwarancji tak zupełnie nienależnie. Pojawia się taki nurt związany gdzieś z konstrukcją nadużycia prawa podmiotowego, czyli z, z artykułem piątym Kodeksu Cywilnego, gdzie faktycznie no, artykuł piąty mówi o tym, że no nie można, prawda, dochodzić swojego, swojego prawa, jeżeli ono by naruszało ten społeczno-ekonomiczny sens tego stosunku prawnego, więc jeżeli zabezpie- gwarancja ma zabezpieczyć wykonanie prac, które były wykonane, to pomimo tego, że to zobowiązanie jest takie mocno abstrakcyjne, to jeżeli te prace są wykonane, no to jest to troszeczkę nadużycie prawa, czy, czy mówiąc po ludzku próba naciągnięcia i tego typu próby ochrony prawnej po prostu znajdować w takiej sytuacji nie będą, tak? O tym mówiliśmy dosyć, dosyć, dosyć szeroko. Sporo uwagi, mam wrażenie, zwróciłem na kwestię tego, żeby nie odkładać tego tematu na później, bo może się okazać, że jest za późno, mówiąc wprost. A więc, żeby o temacie związanym z zabezpieczeniem kontraktu wchodzić po prostu do tego tematu jak najszybciej, najlepiej na etapie układania umowy. Właśnie w tym tygodniu wysłaliśmy dwa wzory gwarancji już przygotowane pod konkretny kontrakt, już jakby wstępnie zaakceptowane też przez towarzystwa ubezpieczeniowe, że będziemy to za, zabezpieczać w tym, a nie innym towarzystwie ubezpieczeniowym. Wysłaliśmy takie dwa wzory po prostu, żeby je załączyć jako załącznik do umowy, że ta gwarancja ma tak wyglądać, tak? Bo w ten sposób od razu zabezpieczamy sobie tyły związane z tym, że ktoś nie przyjdzie i nie będzie nam wymyślał, mówiąc kolokwialnie, jakichś dodatkowych zapisów na etapie zatwierdzania gwarancji. To się często zdarza, tak? Jeżeli zostawimy temat gwarancji na koniec, to okazuje się, że sytuacja jest czasami taka, że no formalnie umowa mówi o tym, że możemy zamienić kaucję na przykład deponowaną w gotówce na gwarancję pod warunkiem zatwierdzenia treści tej gwarancji przez beneficjenta. No oczywiście, że, że beneficjent to swoje, to swoje zabezpieczenie musi zaakceptować. Natomiast no, taką mam obserwację, że czasami niestety, ale jak już powiedzmy nam zależy bardziej niż im, <laughs> mówiąc wprost, to sytuacja jest taka, że no, pojawiają się różne takie troszeczkę obstrukcyjne zachowania, nagle bardzo długo te, te treści tych gwarancji są zatwierdzane, nagle do, są tam dopisywane jakieś postanowienia, które w sumie niewiele wnoszą, ale jednak, jednak są dopisywane. Wiadomo, że wymusza to w drugiej stronie, z drugiej strony wtedy w dziale prawnym Towarzystwa Ubezpieczeniowego czy banku jakąś dyskusję na temat tego, czy taki zapis możemy wprowadzić, czy nie, no i po prostu przeciąga się ten proces niemiłosiernie. Natomiast w momencie, w którym jesteśmy na tym wstępnym etapie, który trochę można porównać do takiego randkowania, tak? Gdzie, gdzie no, z jednej strony zamawiający chciałby mieć szybko zrealizowane roboty, z drugiej strony my chcemy mieć dobrze zapłacony kontrakt, to nam wszystkim nam zależy. No i to jest taki moment, w którym po prostu te postanowienia gwarancyjne łatwiej jest tam wtłoczyć. Druga kwestia, o którą zwracałem też uwagę a propos kwestii czasu związanego z gwarancjami, to jest kwestia tego, że jednak jak przeleci nam połowa okresu wykonania czy połowa okresu zabezpieczenia wad i usterek, to sytuacja będzie taka, że mamy po prostu no, problem, bo towarzystwa ubezpieczeniowe czy banki nie będą chciały tego typu ryzyka wziąć na siebie. Co najprościej można wyjaśnić w ten sposób, że skoro przez umawialiście się na robotę, która ma trwać, nie wiem, rok, już pół roku trwa, tematu nie było, nagle temat się pojawił, to znaczy, że coś jest na rzeczy. I nas takie ryzyko nie interesuje. Później oczywiście pojawia się możliwość jak wybrnięcia z tego tematu, pojawia się możliwość dogadania jakichś aneksów terminowych. One często po prostu się też pojawiają w tych umowach, bo, bo pojawiają się też tam jakieś obsuwy. Natomiast sytuacja jest taka, że po prostu najlepiej zabezpieczać te kontraktowe kwestie na samym początku, z góry sobie przesądzając, że to zabezpieczenie będzie wprowadzone. Na samym początku też, jeżeli byśmy podeszli do takiego tematu wcześniej niż później, to pojawia się kwestia taka, że my jesteśmy w stanie mniej więcej sobie zmiarkować, czy dana gwarancja w relacji do sytuacji naszej ekonomicznej będzie w ogóle możliwa do udzielenia. To znaczy, czy my jesteśmy na dość, mówiąc wprost, fajnym klientem dla banku czy towarzystwa ubezpieczeniowego, żeby ono chciało wziąć na siebie ryzyko związane z udzieleniem takiej gwarancji. Tak? Czyli czy, czy, czy mnie po prostu, mówiąc wprost, stać na to, że w momencie, w którym pojawi się jakiś ewentualny regres, bo pamiętajmy o tym, że gwarancja działa troszeczkę jak taki bufor finansowy, czyli my dostajemy pieniądze w stu procentach do swojej kasy, jak się coś podzieje złego, to towarzystwo ubezpieczeniowe wypłaci sumę gwarancyjną, natomiast przyjdzie do nas po, po zwrot tej sumy gwarancyjnej regresem. Także czy my jesteśmy na dość fajnym klientem, żeby można było tutaj po prostu odpalić tego typu wypłatę w naszym imieniu i spodziewać się jej rychłego zwrotu, no bo to o to tak naprawdę chodzi. Natomiast w momencie, w którym podejdziemy do tego na samym początku wcześnie, to pojawia się kwestia, jeżeli na przykład okazuje się, że ta gwarancja to będzie troszeczkę dużo w relacji do wyporności naszego, naszego przedsiębiorstwa, pojawia się kwestia takiego wytrychu, o którym ja mówiłem w odcinku szóstym, a więc pojawia się kwestia możliwego rozłożenia ryzyka na kilka towarzystw ubezpieczeniowych czy kilka banków i pojawia się wówczas możliwość wystawienia gwarancji w formie koasekuracji, czyli dokładnie zabezpieczenie jednego ryzyka przez kilka podmiotów. Robimy w tej chwili taką układankę na największym placu budowy w Polsce. Jeżeli <laughs> chodzi o powierzchnię, mam na myśli port lotniczy we Wrocławiu. I tam właśnie w tej chwili podchodzimy do tematu wystawienia koasekuracyjnej gwarancji dla jednego z naszych klientów, no bo po prostu ten kontrakt jest duży. Zamiast podnosić stawki, podnosić koszty związane z wypłaty, z, z uruchomieniem takiej gwarancji, bo towarzystwo ubezpieczeniowe to ryzyko gdzieś tam takie duże też szacują troszeczkę inaczej. Rozkładamy to na dwa towarzystwa i nagle wszystkim wszystko pasuje i wszyscy się po prostu cieszą. A skoro jesteśmy przy temacie kosztów, to mieliśmy na ten temat bardzo szeroko omówiony odcinek piąty, gdzie temat kosztów jest absolutnie w każdą stronę przemaglowany. Także zapraszam, jeżeli kogoś interesuje kwestia tego, ile te gwarancje kosztują. Tutaj, jeżeli chodzi o takie krótkie podsumowanie, no to wniosek z tego, z tego piątego odcinka w mojej ocenie płynie taki, że tak naprawdę nie do końca zależy o stawkę, którą towarzystwo ubezpieczeniowe czy bank tam, tam wpisze, bo to są różnice rzędu dwa albo dwa przecinek dwa albo dwa przecinek sześć albo dwa przecinek osiem. No i to oczywiście jest tam jakaś różnica, no bo między dwa procent a dwa przecinek osiem procent od sumy gwarancyjnej, no to jest to prawie pięćdziesiąt procent więcej. Natomiast tak naprawdę elementem wpływającym na koszt gwarancji jest kwestia tego, co my w kontrakcie budowlanym mamy wpisane. Bo jeżeli mamy tam na przykład dziesięć procent sumy gwarancyjnej, to zabezpieczamy dwa razy wyższą sumę niż w momencie, w którym mielibyśmy wpisane pięć procent. Jeżeli mamy trzyletni okres zabezpieczonej gwarancji, to trzyletni okres brzmi kurczę lepiej i brzmi po prostu fizycznie na koniec dnia taniej niż pięcioletni okres. No i tu wracamy do tego, co już powiedziałem wcześniej, czyli do tego, żeby tematem gwarancyjnym zajmować się od samego początku na etapie już pisania umowy, bo wtedy jest miejsce na to, żeby powiedzieć halo, halo, słuchajcie, no my robimy na przykład, nie wiem, branżę taką, że jak coś się nie zepsuje na początku i my to dowieziemy, no to generalnie już się nie popsuje. Na przykład żelbet, tak? Jeżeli beton jest dobrze polany i tam nic nie pękło na dzień dobry, to z tym się już nic nie stanie. I teraz sytuacja jest taka, że w tym momencie jak piszemy umowę, to decydujemy tak naprawdę o koszcie gwarancji. Tak? Jeżeli jest, decydujemy się na przykład na taki zapis, a często się takie zapisy w tej chwili widzę, że pojawiają w umowach, one się robią takie bardziej liberalne. Kiedyś to raczej było twarde dziesięć procent na okresie wykonania, zamieniane na pięć procent powykonawczo. W tej chwili ja już coraz częściej widuję na przykład gwarancję wykonawczą na kwotę pięć procent wartości kontraktu, zamienianą na powiedzmy półtora procent na okresie powykonawczym. No i tego typu, tego typu jakby konstrukcja, mechanizm jeszcze związany z tym na przykład, żebyśmy zrobili trzyletni okres wykonania, czy trzyletni okres zabezpieczenia zamiast pięciu, sprawia, że ten koszt gwarancji policzony przez towarzystwo ubezpieczeniowe będzie po prostu mniejszy, będzie bardziej przystępny i więcej kasy zostanie nam w kasie. Mówiąc wprost. Ja też w odcinku piątym mówiłem też wprost o tym, że często jeżeli chodzi o pracę przy gwarancjach związaną właśnie z doradztwem w zakresie konstruowania kontraktów, negocjacji pomiędzy stronami, my też często tego typu rzeczami się zajmujemy, my to po prostu taryfikujemy gdzieś tam osobno i wystawiamy na to osobną fakturę, tak żeby po prostu też ta praca była zapłacona, no bo mówiąc wprost, jest to praca daleko wykraczająca poza to, co zazwyczaj w tego typu sytuacjach robią czy agenci ubezpieczeniowi, czy brokerzy ubezpieczeniowi, którzy gdzieś tam powiedzmy no wysyłają jakby zapytanie o możliwość udzielenia gwarancji, natomiast w tym takim aspekcie kontraktowym, szerszym, czy aspekcie ekonomicznym, jeżeli chodzi o, o sytuację ekonomiczną, o kwestie księgowe, chociażby kwestie tego, żeby w bilansie mieć porządek, po prostu nie są aktywni. O tym wszystkim w odcinku mm, piątym mieliśmy e, mowę. I teraz, cóż jeszcze? Mieliśmy bardzo fajny odcinek czwarty. Mam wrażenie, on się fajnie przyjął. To jest odcinek, który mm, po prostu w sześciu krokach jest takim, takim kompendium, w jaki sposób ten proces przejść, co po kolei należy zrobić, w jaki sposób ten temat poruszyć.
Czy wybrać właśnie gwarancję bankową, czy gwarancję ubezpieczeniową, jakie tutaj są różnice, jeżeli chodzi o procedury, też o podejście do ryzyka. Dosyć szeroko właśnie kwestię związaną z różnicami pomiędzy gwarancjami bankowymi a ubezpieczeniowymi, ja to omówiłem w odcinku trzecim, gdzie faktycznie takie najbardziej syntetyczne podsumowanie jest takie, że, że obydwie te rodzaje tych instytucji finansowych, czyli i ubezpieczyciele, i, i, i banki gwarancje wystawiają, natomiast no, postrzegają ten instrument troszeczkę przez pryzmat tego, czym się na co dzień zajmują. Także bank patrzy na kwestię gwarancji bankowej trochę przez pryzmat kredytu, a więc ocenia zdolność kredytową klienta. Jeżeli mamy na przykład zdolność kredytową na milion złotych, to w momencie, w którym wystawimy gwarancję, to ta gwarancja blokuje nam tą zdolność kredytową, nie dostaniemy już obrotówki albo kredytu inwestycyjnego, bo ten limit po prostu globalny gdzieś tam jest zaalokowany do, do gwarancji. Natomiast jeżeli chodzi o podejście ubezpieczeniowe, to bardziej towarzystwa ubezpieczeniowe patrzą na ten temat z perspektywy ryzyka tego, że coś pójdzie nie tak. A więc sprawdzają naszą historię, nasze referencje, patrzą, jakie kontrakty dotychczas zrobiliśmy i ewentualnie patrzą na to, czy będzie nas stać gdzieś tam potencjalnie, jeżeli chodzi o zgromadzony chociażby majątek, na ewentualny zwrot regresu. Natomiast mm, łatwiej, elastyczniej, powiedzmy, jeżeli chodzi o zapisy y, gwarancji, to łatwiej się dogadać z bankiem, no bo skoro powiedzmy sytuacja jest taka, że patrzymy na gwarancję przez pryzmat powiedzmy ryzyka takiego kredytowego, no to, to, to tak naprawdę no bank może być w cudzysłowie oczywiście, ale skłonny wpisać w, tam w treści gwarancji wszystko, no bo z punktu widzenia banku ocena nasza, nasza przy, przy wystawianiu gwarancji no jest taka, jakbyśmy zamiast wpisać, nie wiem, sto tysięcy złotych sumy gwarancyjnej w umowie, jakbyśmy je dzisiaj dostali do ręki, mogli je wydać. Także jeżeli bank wystawia gwarancję, to wychodzi z założenia, z punktu od razu, że nas stać na to, żeby to oddać, dlatego banki są dużo bardziej elastyczne, jeżeli chodzi o zapisy w gwarancjach. Natomiast no, procedura jest dużo bardziej złożona, dużo bardziej skomplikowana, w zasadzie taka jak procedura kredytowa, niż procedura oceny ryzyka w towarzystwie ubezpieczeniowym, gdzie patrzymy raczej przez pryzmat tego, powiedzmy, gdyby to tak szukać jakiejś analogii do, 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 do ubezpieczycieli, jak do wystawiania, nie wiem, polisy autokasko, tak? Skoro jeździsz od pięciu lat bezszkodowo, to generalnie damy Ci zniżkę i przyjmiemy Cię chętniej, bo jesteś niezłym kierowcą, wiesz co robisz i nie powodujesz szkód. I to mniej więcej taka jest podejście um, ubezpieczycieli do wystawiania gwarancji.
Dużo szerzej na ten temat w odcinku mm, trzecim. Także, także zbierając to wszystko, co było tutaj dotychczas powiedziane, dzisiaj taki szybki przelot przez tematy związane z tymi, z tymi gwarancjami i będziemy generalnie chcieli zamykać na ten moment ten temat. Na pewno do niego wrócimy. Ja w tej chwili też przygotowuję taki research pod, pod taki trochę większy artykuł, powiedzmy naukowy, związany z właśnie zmieniającą się perspektywą postrzegania gwarancji w orzecznictwie sądów, zazwyczaj sądów apelacyjnych, bo to, to są sądy drugoinstancyjne zazwyczaj w tych tematach gwarancyjnych, ale też Sądu Najwyższego, bo tutaj pewną ewolucję poglądów widać. Także jak będziemy publikowali, to na pewno też tutaj na, w podcaście pojawi się na ten temat informacja. Natomiast zamykamy ten temat i, i równocześnie chciałbym ogłosić, że wchodzimy w drugi duży, obszerny blok tematyczny, którym postanowiłem, że będzie kwestia związana z finansowaniem inwestycji deweloperskich. Temat o tyle bliski, że ja sam buduję, także <laughs> wiem, jak, jak wygląda nie tylko kwestia, powiedzmy, pomocy w zadłużeniu e, jakiegoś podmiotu, ale wiem też, w jaki sposób później operować tą płynnością finansową w trakcie prowadzenia inwestycji deweloperskiej, bo, bo filozofia, którą się tutaj kierujemy, pomagając też czy doradzając klientom w tego typu obszarach, to nie jest filozofia związana z tym, że rola doradcy polega na tym, żeby ten dług pozyskać, tak? Rola doradcy w tym układzie polega na tym, żeby przeprowadzić cały, cały, cały jakby proces z klientem od momentu przed pozyskaniem długu do momentu jego spłaty, tak? Ja na pewno gdzieś tam w trakcie, w trakcie tych następnych nagrań związanych właśnie z finansowaniem przedsięwzięć czy deweloperskich, czy w ogóle szerzej nieruchomościowych, no będę też wspominał o przykładach, w których no, no, no właśnie, no, no powiedzmy tylko ze względu na dobrą kondycję finansową klienta, ale nie na to, że sam projekt się zgadza, no faktycznie no ktoś gdzieś powiedzmy doradził ludziom w tym, jak się zadłużyć. Natomiast no, na koniec dnia się okazuje, że powiedzmy kupiliśmy, nie wiem, grunt czy nieruchomość właśnie inwestycyjnie, zlewarowane to, to długiem, ale już nie ma pomysłu na to, jak z tego długu wyjść. I tak naprawdę no, trudno powiedzieć o tym, że to jest sytuacja powiedzmy rozwiązana, bo ona jest rozwiązana tylko w jakiejś tam połowie. Tak przynajmniej ja wyobrażam sobie kwestię odpowiedzialnego doradztwa w takiej sytuacji. Także będziemy zaczynali następny, następny blok tematyczny związany właśnie z finansowaniem deweloperki, a jako że deweloperki, to pojawią się tam też tematy związane właśnie czy z ustawą deweloperską, pewnie pogadamy troszeczkę o nowych tutaj zmianach związanych z ustawą o planowaniu zagospodarowaniu przestrzennym, tym wszystkim, co tam się dzieje, także dużo takich świeżości i myślę, że też pojawi się tutaj jakiś gość w naszych nagraniach, tak żebyście <laughs> mogli posłuchać też troszeczkę kogoś innego, tak żeby też trochę świeżości tutaj powiało. Także bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze syntetyczne podsumowanie i będziemy przechodzili do dalszych tematów, tak żeby o tej, o tej płynności w przedsiębiorstwie po prostu rozmawiać w wielu aspektach z różnych punktów widzenia. Dzięki bardzo, pozdrawiam, cześć, pa.